Cześć, ja jestem WesQ. Na samym wstępie chciałem wam przypomnieć o konkursie i o Discordzie. Link do Discorda macie w opisie i w tym odcinku wam opowiem ogólnie o tych zasadach tego konkursu i o tym wszystkim, o czym będzie ten konkurs, na czym będzie polegał. No, więc wbijajcie na Discorda, tam wszystkie szczegóły dotyczące Discorda. Oczywiście jest wymagane, żeby być na Discordzie, żeby po prostu wziąć udział w tym konkursie. A my już lecimy do gierki i tam wam wszystko opowiem. Dobra, jesteśmy w gierce i tak jak mówiłem, żeby wziąć udział w konkursie, już powiem na samym początku od razu, żeby wziąć udział w konkursie, to trzeba zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem w sumie i następnym i każdym filmem. Nie no, ogólnie łapeczkę, tak dla zachęty, subskrypcję i być na Discordzie, którego link jest w opisie i oczywiście link też jest w poprzednim filmie, tam kilka filmów temu jest film o Discordzie, więc jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, to o kurde, no to po prostu no wejdź na Discorda i właśnie, żeby wziąć udział w konkursie, najważniejsze, na kanał screeny na tym Discordzie musicie wysłać screenshota, że macie suba na moim kanale, że macie łapkę w górę i że bierzecie udział i nick ogólnie swój Fortnite. Ja na jakimś tam streamie zrobię losowanie ogólnie o tę nagrodę, ten konkurs. To będzie nagrodą będzie PaySafe Card albo karnet nowego sezonu. No chyba karnet nowego sezonu tak będzie lepiej. Więc jak chcecie wziąć udział w konkursie, to zapraszam. To ja teraz się skupię. I co, byku? O kurde, bot! Dobra, chłopem otwiera tego sejfa. Za chwilę pewnie ucieknie grapplerem, więc o grapplera już się nie pokuszę. O ile się nie zabiją. Dobra, lecę po tego grapplera. Lecimy. Tu jest chłop czy bocik? Tu jest bocik. O lol. Dead! Nice! Nice, nice. Dobra, lecimy dalej. Są dwa fragi, ja sobie zabiję tutaj jeszcze jednego tego chłopa, co tam w sejfie jest. Tu jest chłop, dobra. Dead, dobra. Kolejny. Dead! Co się dzieje? Dobra, jeszcze ten chłop z grapplerem.
On ma tego Skara. Czyli ma grapplera. Nie wiem, gdzie on może być, bo to jest tyle chłopa. Biją się na dole, idę na nich. Elo, byk. No. Nie! Mam nadzieję, że weźmiecie udział w konkursie, bo to jest dość spoko konkurs. No i to tyle w sumie. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapeczce w górę i widzimy się w kolejnym odcinku i w kolejnych live'ikach. Cześć, cześć!